7 maja, środa i kolejne spotkanie ze Słowem Życia. Zapraszam. Jezus oznajmiał ludziom. Zatem już ten pierwszy zwrot przyprawia nas o taką uwagę, o taką rozwagę i skupienie, dlatego że jeśli Jezus mówił do ludzi, to znaczy, że nie było to słowo skierowane tylko do apostołów, tylko do uczonych w piśmie, tylko do jakiejś wyższej rangi ludzi, ale do każdego. Zatem ten dzisiejszy zwrot Jezus oznajmił ludziom, przełóż sobie na to, że Jezus dzisiaj konkretnie zwraca to zdanie ku Tobie. Mówi wprost do Twojego serca. Chcę, byś go usłyszał. Co Jezus mówi do nas? Ja jestem chlebem życia, dlatego ten, kto przychodzi do mnie, nie będzie już głodny i ten, kto we mnie wierzy, nie będzie już nigdy odczuwał pragnienia. What? Jak to możliwe w ogóle? Jak my na ziemi możemy nie odczuwać pragnienia i głodu, gdy półki w sklepach są tak wypełnione, nasze lodówki pełne w 90% domów? Nie musimy się martwić o jedzenie, no a w ogóle trudno sobie wyobrazić człowieka, który nie je i nie pije, poza jakimiś nielicznymi mistykami. Generalnie większość ludzi na świecie, dosłowna większość, wręcz cała ludzkość, musi jeść i pić, żeby przeżyć. Zatem co Jezus wymyślił, że powiedział, że ja jestem chlebem życia, kto będzie mnie spożywał, nie będzie musiał jeść ani pić. No i uwaga, nie można tego zwrotu wziąć dosłownie. Jak wiemy, Ewangelię musimy chcieć przesiąkać, chcieć dochodzić do jej głębi. Zatem w tym zwrocie też jest coś głębszego. Mianowicie nie chodzi o pokarm, który spożywamy na co dzień, typu chleb, ryż, makaron, owoce i nie chodzi o picie jak woda czy herbata. Chodzi o pokarm i głód, który odczuwamy w otaczającym nas świecie. O głód, który dotyka naszego sumienia, który dotyka naszej duszy, który dotyka naszych wnętrzności. Głód, pragnienie samorealizacji, pragnienie miłości, pragnienie bycia ważnym i można wymieniać naprawdę nieskończenie jeszcze długo. Chodzi o ten głód, który jest gdzieś głębiej. Nie taki fizyczny ciała, żołądka, naszych narządów, ale o taki głód, który nas dotyka. Takie pragnienie w tym świecie, które chcemy jakoś umorzyć, które chcemy sobie wypełnić. Chcemy właśnie się zrealizować poprzez osiąganie, poprzez relacje z innymi. Jezus dzisiaj mówi, kto będzie spożywał moje ciało, nie będzie głodny, nie zazna tego głodu i pragnienia. To znaczy, wiemy, że wiele razy ludzie nas ranią. Wiele razy gdzieś otwierają nam się jakieś <clears throat> wewnętrzne rany, w których zaczyna czegoś brakować, które nie są właśnie zaspokojone, jak miłość, jak bezpieczeństwo, jak właśnie to zrealizowanie swojego celu życiowego. Czujemy pustki, wiele pustek, różne są niewiadome. Każdy z nas, ty, ja, mamy swój wewnętrzny ból, który wymaga jakiejś małej operacji, bądź nie małej. Jezus dzisiaj mówi, jeśli będziesz spożywał moje ciało, jeśli będziesz blisko mnie i będziesz we mnie wierzył, ja to zaspokoję. Jezus chce dzisiaj się do ciebie zwrócić i powiedzieć, nie martw się, jestem dla ciebie. Gdy do mnie przyjdziesz z tym bólem, ja to uleczę. Zatem, kurczę, ludzie, no chciejmy, no nie szukajmy właśnie w tych przyjemnościach tego świata, co i tak przenika, co i tak nas rani, co może przeminąć. Chciejmy zaznać wiecznego spokoju, wiecznej radości, miłości. Jezus nie jest zmienny. Jeśli już coś mówi, to znaczy, że tak jest. To znaczy, że jeśli raz cię ukochał, a zrobił to już wiele lat przed tym, zanim pojawiłeś się na świecie. Jeśli zrobił to raz, trwa to wiecznie. Na pytanie, gdzie możemy spożywać pokarm, gdzie możemy ten chleb życia go doświadczać, gdzie możemy spotykać się z Jezusem, nie ma innej odpowiedzi, jak przez Komunię Świętą. Jest to największy dar dany nam od Boga, więc chciejmy z niego korzystać. Dostępny jest codziennie w Kościele. Zastanów się, z jaką miłością, z jakim pragnieniem przychodzisz do komunii. Czy jest to zwykły obrzęd, który wypełnia się raz w tygodniu? Czy chcesz przychodzić częściej, chcesz doświadczać głębi tego sakramentu? Jezus jest dostępny dla ciebie cały czas. Możesz do Niego przychodzić i z Nim rozmawiać. Chciejmy zaspokajać nasze pustki. Chciejmy z Nim rozmawiać o naszych bólach. Nie szukajmy w tym, co nas jeszcze bardziej rani. Czego życzę Tobie i sobie. I życzę również dobrego dnia. Trzymaj się.